Przychodzi biskup na wizytację do kościoła, przegląda księgi wieczyste. Nagle patrzy ochrzczono psa. Zdziwił się i mówi do księdza.
Księże Piotrze, psa? Tak nie wolno.
Na to ksiądz.
Biskupie, ja wiem, ale dali 100 000 złotych, a dach przecieka i ogrzewanie szwankuje.
A, no to trzeba pieska przygotować do bierzmowania.
Zakonnica gra z księdzem w piłkę nożną. Ksiądz strzela na bramkę, nie trafił i krzyczy.
O kuźwa, ale zeszło!
Zakonnica grozi księdzu, że jeżeli jeszcze raz przeklnie, Bóg go skaże. Ksiądz znów strzela i przeklina.
O kuźwa, ale zeszło!
Zakonnica znowu grozi, że nie można przeklinać. Ksiądz za trzecim razem to samo.
O kuźwa, ale zeszło!
Nagle uderza piorun z nieba w zakonnicę. Księdza dochodzą głosy z niebios.
O kuźwa, ale zeszło!
Rozmawia dwóch księży.
Ciekawe, czy dożyjemy zniesienia celibatu.
Drugi na to.
Chyba nie, może nasze wnuki.
Córka nowego ruskiego biznesmena przychodzi do ojca i oświadcza, że wychodzi za mąż.
Za kogo?
Za popa.
Zwariowałaś?
Miłość, tato. Serce nie sługa.
No dobrze, przyprowadź go jutro.
Córka przyprowadza młodego diakona. Jedzą, piją. Ojciec mówi.
Wiesz, że moja córka co miesiąc musi mieć inną kreację za 10 000 dolców? Jak wy będziecie żyć? Jak ty ją utrzymasz?
Bóg pomoże.
A jeszcze ona przyzwyczajona co tydzień latać do fryzjera do Paryża. I co?
Bóg pomoże.
Ona jeździ tylko Ferrari i Porsche i musi mieć zawsze najnowszy model. Jak ty sobie wyobrażasz życie z nią?
Bóg pomoże.
Gdy narzeczony poszedł, córka pyta biznesmena.
I jak, tato? Spodobał ci się?
Burak? To prawda, ale podobało mi się, jak mnie nazywał Bogiem.
Ksiądz i siostra zakonna wracają z konwencji, kiedy nagle nawala im samochód. Ponieważ awaria jest poważna, zdani oni są na nocowanie w przydrożnym hotelu. Jedyny hotel w okolicy ma wolny tylko jeden pokój, więc powstaje mały problem.
Siostro, wydaje mi się, że w obecnym przypadku pan nie będzie miał nam za złe, jeśli spędzimy noc w tym samym pokoju. Ja prześpię się na podłodze, siostra weźmie łóżko.
Myślę, że to będzie w porządku.
Więc jak ustalili, tak i zrobili. Po 10 minutach,
Ojcze, jest mi strasznie zimno.
Dobrze, podam siostrze koc z szafy.
10 minut później,
Ojcze, nadal mi strasznie zimno.
No dobrze, podam siostrze następny koc.
po kolejnych 10 minutach.
Ojcze, nadal mi strasznie zimno. Nie sądzę, aby w tym wypadku pan miał nam za złe, abyśmy zachowali się jak mąż i żona w tą jedyną noc.
Masz rację. Wstawaj i sama weź sobie ten cholerny koc.
Ksiądz dostał cynk od znajomego proboszcza z innej parafii, że ma do niego przyjechać biskup na wizytację. Poszedł więc na targ kupić coś do jedzenia. Zauważywszy wielką rybę, mówi do sprzedawcy.
Jaka piękna duża ryba.
No sam tego skurczysyna złowiłem.
Ależ pan jest wulgarny.
Niech się ksiądz nie denerwuje. To taka nazwa tej ryby, tak jak szczupak czy okoń.
Ksiądz kupił rybę i zaniósł na plebanię, gdzie była zakonnica.
Jaka piękna, duża ryba!
Powiedziała zakonnica.
No a jaki ciężki skurczysyn.
Ale się ksiądz wyraża.
Ale siostro, to taka nazwa tej ryby, tak jak choćby sum czy płoć. Niech siostra oskrobie tę rybę.
Zakonnica zaczęła pracę, kiedy do kuchni weszła kucharka.
Jaka piękna rybka!
No, jak ja tego skurczysyna oskrobię, to pani go usmaży.
A skąd u siostry takie słownictwo dzisiaj?
To taka nazwa tej ryby jest jak szczupak czy coś.
Na wieczór siedzą przy stole biskup, proboszcz i zakonnica, a kucharka wnosi gotową rybę.
Jaka piękna duża ryba!
Zachwyca się biskup.
Ja tego skurczysyna kupiłem.
A ja tego skurczysyna skrobałam.
A ja tego skurczysyna usmażyłam.
Ksiądz biskup wyciąga z teczki 0,7 litra i mówi.
Cholera, widzę, że tu sami swoi.
Ksiądz mówi do plebana.
Ty, pleban, chodź cię wyspowiadam.
E tam.
No chodź.
No dobra.
Spowiada się, spowiada, w końcu mówi.
Więcej grzechów nie pamiętam.
Na to ksiądz.
Ty, pleban, nie wiesz, kto mi wino mszalne podpija?
Nic nie słychać, proszę księdza.
To chodź się zamienimy. Ty coś powiesz, a ja zobaczę, czy nic nie słychać.
No dobra.
Zamienili się i pleban mówi.
Ty, ksiądz, nie wiesz, kto mi Zochę obraca?
Ty, rzeczywiście nic nie słychać.
Przychodzi zakonnica do spowiedzi i mówi.
Proszę księdza, popełniłam bardzo ciężki grzech.
To niech siostra powie.
Ale się bardzo wstydzę.
No niech siostra powie.
No bo latałam nago po parku.
Piekło, moja droga, piekło.
No piekło, piekło, bo dupą wpadłam w pokrzywy.
Gdzie jest największa niesprawiedliwość?
W kościele. Wszyscy się składają, a tylko jeden pije.
Dziadek przychodzi do spowiedzi.
Proszę księdza, ja przez wojnę ukrywałem Żyda.
Ale to nie grzech, to wielka droga do zbawienia.
No tak, ale ja za dobę kazałem mu płacić $100.
A to już nie jest tak dobrze.
Ksiądz daje mu rozgrzeszenie i staruszek wychodzi, po czym za chwilę wraca.
Proszę księdza, a jak ksiądz myśli powiedzieć mu, że wojna dawno się skończyła?
Ksiądz na mszy świętej mówi.
Małżeństwo to spotkanie dwóch statków na morzu życia.
W tym czasie jeden z parafian myśli:
Więc już rozumiem. Trafiłem na okręt wojenny.
idą pieniądze do nieba. Najpierw idzie 10 złotych. Gdy jest przy bramie, słyszy:
Ty, 10 złotych nie pójdziesz do nieba, do piekła z nim.
idzie 50 złotych i słyszy to samo. Idzie 100 złotych i też zostaje zesłane do piekła. W końcu idzie 50 groszy.
Ty, 50 groszy zasługujesz na niebo.
Inne pieniądze się buntują.
Jak to? My mamy większą wartość, a takie 50 groszy idzie do nieba?
Nagle słyszą głos.
A kiedy was ostatnio w kościele widziałem?
Brat Jan wstąpił do zakonu mnichów milczących. Już na wejściu przeor zakonu powiedział.
Witamy cię w naszych progach. Możesz robić w zasadzie, co ci się podoba, ale nie możesz się odzywać, chyba że ja ci na to pozwolę.
Po 5 latach przeor przychodzi do Jana i mówi:
Bracie Janie, dziś 5. rocznica twojego przyjścia do nas, więc możesz powiedzieć dwa słowa.
Niewygodne łóżko.
Dobrze, rozumiem, zajmiemy się tym.
Wymienili mu łóżko na wygodniejsze. Znów minęło 5 lat i znów przychodzi przeor.
Bracie Janie, dziś 10. rocznica twojego przyjścia do nas, możesz powiedzieć dwa słowa.
Zimne jedzenie.
Dobrze, rozumiem, zajmiemy się tym.
Zaczął dostawać ciepłe żarcie. Po kolejnych 5 latach przeor przychodzi i mówi.
Dziś mija 15 lat, od kiedy postanowiłeś być z nami. Możesz powiedzieć dwa słowa.
Chcę odejść.
A przeor na to smutnie kiwając głową.
Wiedziałem, że tak się to skończy. Od samego początku tylko narzekałeś i narzekałeś.
Na budowie słychać okrzyk.
Franek, podaj kuźwa tą cegłę.
Przechodzący ksiądz zwraca uwagę.
Może tak delikatniej.
Dobra, Franek, podaj kuźwa tą cegiełkę.
Przychodzi Irlandczyk do spowiedzi i mówi.
Proszę księdza, ukradłem trochę drewna.
Ile?
No, zbudowałem budę dla psa.
No to nie jest źle.
Ale proszę księdza, mnie trochę tego drewna zostało.
Ile?
Zbudowałem sobie garaż.
No to już gorzej.
Ale proszę księdza, mnie jeszcze tego drewna zostało.
Ile?
Zbudowałem sobie dom.
Synu, ciężko zgrzeszyłeś. Wiesz co, to jest nowenna?
Proszę księdza, ja zbuduję tę nowennę. Mnie tego drewna starczy, mi jeszcze trochę zostało.
Ksiądz zbiera na tacę i podchodzi do takiej jednej starszej pani, która chowa pieniądze i pyta.
Dlaczego pani nie da nic na tacę?
Ale to jest na fryzjera.
Maryja nie chodziła do fryzjera.
A Jezus nie jeździł Mercedesem.
Kto to jest ksiądz?
Jest to facet, do którego obce dzieci mówią ojcze, a własne wujku.
Rydzyk, pop i rabin opowiadają, co każdy z nich robi z pieniędzmi zbieranymi na tacę. Rabin.
Ja rysuję kółko wielkości tacy i podrzucam pieniądze. Co spadnie do kółka, to dla Boga, a reszta dla mnie.
Pop.
Ja rysuję kreskę i podrzucam pieniądze. Co spadnie na prawo, to dla Boga, a to po lewej jest dla mnie.
Rydzyk.
Ja tak samo podrzucam pieniądze do góry. Co Bóg złapie, to jego.